Dobry, dzień dobry, jest przed 8, środa. Ja już wstałem koło 7, przed 7. Co prawda obudzony parę razy w nocy przez sąsiada, który nie potrafi zmieniać tonu i słownictwa w nocy również przy rozmowie z rodziną. Trzeba będzie chyba zadziałać w tej kwestii. Ale to tam mniejsza o to. To teraz cisnę na zakupy takie drobne do Obi, żeby następnie skoczyć na jedną robótkę majsterkową. Tak jak te montowanie kranu, parę dziurek w ścianie, jakieś tam podklejenie czegoś. Robię to rano, żeby mieć później cały dzień na tematy ninjasowe. Pewnie co jakiś czas sobie taką odskocznię zrobię, bo to zawsze przyjemne. Lubię majsterkować, lubię coś porobić, także ciśniemy. Parę rzeczy ze sobą zabrałem w plecak. No i co w Obi, tak jak mówiłem, kilka drobiazgów i jazda do roboty. Miłego dzionka.